Witajcie kochani na moim kanale! Dzisiaj lecimy sobie z kontynuacją w poszukiwaniu fragmentów tęczy i mam naprawdę już taką nadzieję, że już dziś jednak uda nam się zdobyć te wszystkie brakujące kolory i że w końcu ten event nawet nie to, że nabierze barw, a stanie się po prostu takim, jak powinien być od samego początku, czyli pełnym kolorów i radości jorwickim świętem. Ale jeszcze zanim przejdę do odcinka, chciałabym bardzo podziękować tym razem dwóm ostatnim subskrybentom, którymi są Hubert Górczyński i happyhorsing.haribo. A jeśli to wy następnym razem chcielibyście pojawić się na mojej liście, to zasubskrybujcie ten kanał koniecznie z dzwoneczkiem, żeby żadne filmy was po prostu nie pominęły. Kliknijcie również kciuka w górę, jeśli ten film jest dla was interesujący i zapraszam was na moje social media, do których link znajdziecie w opisie pod moim filmem. Ale jeszcze mam dla was taką jedną drobną informację.
Parabole tańczą, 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 tańczą.
Sprawdźcie w ustawieniach, czy macie ustawioną tą subskrypcję na publiczną, ponieważ ciągle dochodzą mi nowe osoby na kanale, które przez to, że część osób ma właśnie tą subskrypcję ustawioną na prywatną prawdopodobnie, to u mnie na liście się te osoby nie wyświetlają. A teraz zapraszam Was do oglądania. Standardowo musimy sobie odhaczyć wszystkie zadania, tak aby były po prostu one ciągle w toku. Z tego co się orientuję, teraz powinniśmy gonić za tymi nutkami i je zbierać. I prawdę mówiąc, nawet nie wiem, gdzie mam biec. Jest to zadanie na Jorwiku, czyli poza tym królestwem w chmurach, więc tak naprawdę te nutki mogą zostać porozrzucane wszędzie. Ale widzę, że dużo osób raczej biega po tym najbliższym terenie, więc po prostu <laughs> będę szła za tłumem. Nawet nie wiem, ile w sumie mam tego zebrać.
Ho, Katia. No co, nie wróży nam nic dobrego, słuchajcie. Proszę, patrzcie, kto przyszedł zepsuć mi mój smutny dzień. Mam na imię Katia, ale ty możesz mi mówić śmierć, a teraz miejmy to już za sobą. Jeju, powiało grozą, słuchajcie. Och, to tylko ty, Lara. Jestem zawiedziona. <laughs> No cóż. Przekonaj Katię, by opuściła Jorvik. Okej. A może tak po prostu zawrócisz i pojedziesz z powrotem do swojej wesołej stajni? Jeśli to nie jest oczywiste, to chętnie pograłabym na skrzypcach w spokoju, który może mi zapewnić tylko samotność. Może mogłabyś sobie znaleźć inne miejsce? Nie ma tu dla ciebie miejsca, mroczny jeźdźcu. Lecimy z nią, słuchajcie. Ciekawe, a ja myślałam, że Jorvik to przyjazne miejsce. No dla kogo przyjazne, dlatego przyjazne. O, nagle nas polubiłaś? Próbujesz sobie załatwić koncert na skrzypcach? <laughs> Lecimy z tym drugim. W życiu. Ale nie możesz mnie zmusić, żebym sobie stąd poszła. W końcu nikogo nie zabiłam. Na razie. Jezu, to jest straszne. Zabijasz dobrą atmosferę. Przez ciebie latem pada śnieg. Zabijasz dobrą atmosferę jest całkiem ciekawym wyjściem z sytuacji. Fajnie, nie? Mróz pasujący do mojego zimnego serca. No w sumie tutaj się zgadzamy. Nie powiem, że przeszkadzanie wam mnie uszczęśliwia, bo kogo obchodzi szczęście, ale dzięki temu czuję się, cóż, zadowolona, usatysfakcjonowana? Tak, to dobre słowo. Za wredna pipa. Pozbawiłaś królestwo w chmurach kolorów? O czym ty mówisz? Po co mi jakieś kolory? Wolę rozsądną, skandynawską paletę neutralnych odcieni szarości, a królestwo w chmurach, ech. Sama nazwa jest na tyle ckliwa, że wolę się trzymać z daleka. Fuj, to lepiej się trzymaj z daleka, koleżanko. To nie twoja sprawka? Tylko się upewniam, jakoś mnie to nie przekonuje. No, jakoś mnie to nie przekonuje. Muszę cię przekonywać. No pewnie nie musisz, ale wszyscy wiedzą, że to ty. Nie udawaj, że mnie nie znasz, Lara. Wszystko, czego dotknę, staje się zimne, <laughs> szare, a nawet umiera, czy tego chce, czy nie. Wiesz, jakie to uczucie? Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem. Czuję się potężna, wspaniała, przerażająca. Odkąd pamiętam, ludzie mówią, że jestem przekleństwem. Po jakimś czasie zaczęło mnie to smucić. No, bywa i tak, słuchaj. Nieważne, znikam stąd. No, no, wycofujesz się, mówisz. Czekaj, napraw pogodę, Katia. Bardzo mądrze. Ty ją napraw, Lara, jeśli chcesz powrotu słońca, zniszcz moje lodowe okruchy. No tak, przecież jesteśmy w Star Stable i musimy wszystko za każdego robić, zapomniałam.
Dobra, udało ci się wygrać tym razem. Mam już tego dość. Baw się dobrze, rozwiązując swoje błahe problemy. Znikam stąd. Naura. O, i mamy ten fragment tęczy. Ciekawa jestem, jaki to jest kolor tym razem, ale na pewno musimy go zanieść Mice z powrotem, więc musimy z powrotem wrócić do Królestwa w chmurach, ale fajnie chociaż, że udało nam się go uzyskać, pozyskać. No i teraz możemy w końcu zobaczyć, jaki przyniesie nam kolor. Znajdujesz fragment tęczy. Znajduję. I co my tu mamy? Jaki mamy tym razem kolor? Fioletowy, słuchajcie, fajnie, fajnie. Już mamy chyba 4 kolory, o ile się nie mylę. 4 albo 5, nie wiem, 4 chyba, nie wiem. No ale już niedługo. Teraz tutaj pod balonem Miki znajduje się jeszcze jedno zadanie, tym razem z jakimiś chmurkami i prawdopodobnie z tego, co się orientuję, będziemy łapać te chmurki. Chlip. Chlip, chlip, chlip. Kim jesteś? Och, chlip. Nie zwracaj na mnie uwagi. Smutno mi, bo straciłam przyjaciół. Muszą być gdzieś tutaj, ale nie potrafię ich zaprowadzić z powrotem do królestwa w chmurach. Chlip, pomożesz mi? Pomóż smutnej chmurze deszczowej zaprowadzić jej przyjaciół z powrotem do królestwa w chmurach. I teraz musimy sobie pobiegać trochę po tej mapie, żeby odnaleźć te zaginione chmurki. Na szczęście mamy, powiedzmy, zaznaczone punkty na tej mapie, więc widzę mniej więcej, gdzie to jest. Chociaż tyle ułatwienia w tym wszystkim. Dziękuję za zaprowadzenie wszystkich moich przyjaciół z powrotem do Królestwa w chmurach. I tutaj już mamy kolejny fragment tęczy, więc musimy po prostu tylko jedynie zawieźć go do Miki. No i zobaczymy, co tym razem się skrywa pod tym błyszczącym cosiem.
Tu, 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 tu. Mamy niebieski, ale ładny. Dobra, już powoli trochę ten świat nabiera koloru. I teraz, moi drodzy, już chyba ostatni krok ku temu, abyśmy odzyskali już ten komplet tych kolorów. Musimy teraz jedynie pozbierać wszystkie zaginione przedmioty Miki i w tym celu wezmę ze sobą Pico i być może on nas jakoś szybciej na coś nakieruje.
Witaj ponownie, udało Ci się znaleźć mój sprzęt? O, udało Ci się znaleźć wszystko? Niesamowite, Lara. Ale gdy Ciebie nie było, ja się nie obijałam, znalazłam to. Mamy już ostatni fragment tęczy, ale super. Wow, no i teraz to wygląda tak, jak powinno, moi drodzy. Udało się. Ciesz się pięknem królestwa w chmurach. Dzięki Tobie znów możemy się cieszyć naszym szczęśliwym, kolorowym życiem. Piękne kolory zostały przywrócone. Kolory zostały przywrócone, ale coś nadal jest nie tak. Tylko nie wiem co. Rozejrzę się po okolicy i wrócę do ciebie. Słuchaj, Miki. Trzymaj za mnie kciuki, mam nadzieję, że nie natknę się na coś złowrogiego. Zajrzyj do mnie później. Tak, a więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Tym razem udało nam się przywrócić wszystkie kolory tęczy. Bardzo jestem z tego powodu usatysfakcjonowana. Możecie mi dać znać w komentarzu, jakie chcielibyście zobaczyć następne filmy na moim kanale, wykorzystując dalej ten tęczowy festiwal. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia.